Drodzy młodzi przyjaciele, przed nami bardzo wyjątkowe święta, które w tym ostatnim czasie nabierają jeszcze szczególnego znaczenia. One nam mają przede wszystkim uświadomić to, że dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Że ta miłość Pana Jezusa do nas jest ciągle dla nas taka niepojęta, bo On zwyciężył śmierć, a dzisiaj to wszystko jeszcze nabiera takiego innego znaczenia, od chociażby poprzez to, co przeżywamy, co jest naszym zamknięciem, ograniczeniem, co jest naszym też i buntem, naszą też i bezradnością wobec tego wszystkiego, co się wokół nas dzieje. To wszystko Jezus zwycięża. Potrzeba, żebyśmy tego Jezusa odkryli na nowo, jako Boga, który przychodzi po to, żeby być blisko nas, który się dla nas poświęca, który dla nas oddaje swoje życie, który za nas oddaje swoje życie, ale który też zaprasza nas do tego, byśmy z martwych powstawali. Papież Franciszek, kiedy pisał list do młodych, adhortację pod tytułem Christus Vivit, rozpoczyna właśnie te słowa do młodych takim oto stwierdzeniem, że Chrystus żyje. I to jest przesłanie chrześcijaństwa i to przesłanie realizuje się przy okazji tych świąt. Chrystus żyje i pragnie, żebyś żył także i ty. Drodzy młodzi przyjaciele, proszę przyjmijcie jak najlepsze życzenia świąteczne. Niech te życzenia przede wszystkim oznaczają dla nas taką świadomość tego, że Pan Bóg jest blisko każdego z nas. Że tego Pana Boga możemy odkryć w Kościele, że w Kościele jest dla was miejsce, bo my wszyscy tworzymy Kościół. Nie zapominajcie o tym, co najważniejsze. Nie zapominajcie o najważniejszym gościu tych świąt, którego powinniśmy zaprosić niejako na nowo do naszych wspólnot, do naszych domów, trochę dzisiaj ograniczonych może poprzez to, co wokół nas się dzieje, ale nie zapominajmy o tym, że Chrystus zwycięża wszystko. Naszą beznadzieję, naszą niewiarę, naszą też i bezradność. Chce dodać nam jakiejś takiej niesamowitej nadziei na to, że będzie lepiej, a przede wszystkim chce nam dodać siły do tego, żebyśmy my to życie wzięli w swoje ręce i przeżywali je tak jak trzeba. Niech te święta staną się rzeczywiście wielkim świętowaniem zmartwychwstania. Zmartwychwstania Jezusa, ale też zmartwychwstania każdego z nas, to znaczy powstawania do nowego życia. Wszystkiego najlepszego.